Dzień dobry, serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry serdecznie. Witam.
Tutaj S P działa, czy...
Yy, nie.
O dobra, skiny mi się załadował.
Baza, dawaj bazę.
Dobra, ja jestem, jestem na bazie, tylko jestem na pustyni. E, dobra. E, serdecznie jeszcze raz witam, serdecznie witam pierdolecznie.
Już, już przejęta została.
Tak, bez kitu. O, Andro ma, znaczy da, y, przepraszam, przepraszam, Hydra. Hydrusia! Dzień dobry. Come to papa. A tutaj ona tak nie startuje tak jak na, jak na kubkę, tylko ona tutaj startuje tak, yy, tak yy, na takiego, na takiego Szymona, tak?
No tak. Dokładnie tak jak mówisz.
Dobra. Czyli na Janusza czy na Szymona?
Na Mesjasza. <laughs>
Na Mesjasza, okej. Okay. Trochę mi się zwaliły tyły. Dajesz, dajesz, dajesz. O kurde, please back to area dwanaście. Jak ja mam wrócić do arei, jak mi nawet... Ty, no nie.
Zawróć, człowieku.
Dupa. Dupa, wielka dupa. O, jedna... Pierdalaj z pokoju, już. O fuck. Oj, oj, wybuchłem w powietrzu. Oj, mi się zapaliła. Oj, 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 oj. Dobra, biorę base. Idę na bazę. Yy, dobra. Gdzie jesteś, Martin? Gdzie jesteś?
No, no, atakuję ich, nie?
No ty kupo! Zaraz cię zabiję, nie? Gdzie jesteś? Czekaj, ja jestem na bazie. Dobra, jest jakiś... O, jest jakiś czołg, uwaga. O, przyjedzie i nas rozkurwi. Oj, strzelają do nas! W powietrzu!
No. A co mają robić?
Słuchają nas.
Nego. Ktoś im, taki Putin da im bronię i później dostałem do nas.
In, in. O, witaj.
Like, like to Putin.
Oj, zabiłem, zabiłem kogoś, ale y, później z bas, basuki mnie zabili.
Tak. To patrz do bazy.
Y, dupa, dupa, dupa. Y, widzę, że nas tutaj, tutaj troszkę Amerykanie ruchają w dupkę, suka bliet.
No. Bo se spójrz na tab.
Suka bliet.
Wszyscy są, są w Rosji są w Ruskach.
No. Oni nas ruchają trochę w dupkę, suka bliet. Tutaj jakieś, jakieś gwałciciele Romany. Dobra, gwałciciel Roman zabity. Martin, widzę, że tutaj kozaczysz jak Allah Akbar. Yy, dobra, tutaj jeden śmieć już ucieka. Żegnaj, my friendzie. Dobra, zginąłeś, yy, już masz deda. Dużo pierdolę, nie?
Martin.
Szymon! A nie, to był mój, przepraszam cię. Yy, dobra.
Ale jakby co to ci mu...
Hej, ty tam szczylosz! Oj, reload, no nie. On mnie zabił z, zabił z jakiegoś sekatora, nie?
Ja dostałem z ba... Wow. Dostałem z bazuki, dobra.
Jezus Maria, oni strzelają z tych, y, z dildosów takimi i takimi, takimi, taką wodą. Y, ta woda robi za spermę. Tak, tak, tak. Co to jest?
Dobra.
Drill! O, ja chcę drilla. O, drilla mam! Drilla mogę mieć, ale fajne, ale fajne.
Czekam na ciebie.
Martin, dzięki, że mi kupiłeś drilla, dziękuję.
O. Chodź szybko, bo przejmujemy.
O, Akbar!
Przejmujemy.
Dobra, przejmujemy, moje przyjaciele. Dobra, idziemy ich ruchać w dupę. Idziemy ich ruchać, nie?
Tak.
Dobrze. Martin, ty pierwszy wsadzasz.
No i obrywam z helki.
O kurwa, o jak ściął! O, leci hydra, ale to nasza chyba. Kurwa, nie trafiłem. O kurwa, jaka pogoda, a pogoda, o kurwa, jaki down. No, no Martinku.
No.
Martinku, wsadź pierwszy. No, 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 gdzie masz dildo?
No tutaj, no chodź tu za mną, a nie.
Ja mam drilla, no dobrze. O, uwaga, hydra leci.
To ja.
Biegniemy piechoto, zabij. Uważaj. Uważaj, bo tam są Szymony.
Człowieku, uciekaj.
Nie.
Szymon.
On ma haksy. To jest i do Izaka go zgłoś.
To jest gość od Izaka.
No, Izak, Izak pomóż nam. Zrepor- ja go zreportuję, dobrze? A ty go dostaniesz w M T A, chociaż że się nie znasz na M T A. E, ale dobrze. Przegrałeś.
Z bazuka.
O chuj.
Powiedz, że przeżyjesz.
Nie.
No i żeś musiał umrzeć.
Jaki typ? Jaki typ? Jaki typ? Jaki typ? Ja to w ogóle nie ogarniam, jak wybrać bronię, bo tutaj się lagują, nie? W ogóle.
Jak to, jak to się robi? Masz strzałeczkę na początku, znaczy bug zrobisz, wybierasz sobie i strzałeczką tam sobie jedziesz bronię po prostu. Yy, tylko musisz sobie...
E? E?
Pójść z bazuki, dostaniemy i...
Kurde, co nas tam strzela, ej?
Bazuka. Gościu, nie baw się z nimi, weź po prostu strzelaj do nich z bazuki, koniec, kropka.
Dobra, chuj. Idziemy im wsadzić wiel... I dobra, będziemy strzelili bazukami dildosowymi. To są takie wielkie dildosy. Tak?
Tak.
Dobrze. O, tam jest u góry, tam jest u góry gołębiarz.
Nie wypowiem się na ten temat.
On już został wyruchany. Będę trochę ciszej mówił, bo u góry mieszka Polka, a ja mieszkam w Niemczech.
Nie musisz się zwierzać na nagraniu wszystkim widzom.
Ona, ona mnie, on, ona zaraz przyjdzie, ona jest taka, wiesz, i ona teraz przyjdzie.
<laughs> A ona zna, mówi, mówi, ona umie mówić po polsku.
I...
Ale ładna.
O, rąbłem! Rąbłem! Ja pierdzielę, ale ładnie dostał, zwaliłem helikopter, nie? Ale to było piękne. Martin, na, myślę, że to nagrałeś, bo jak nie, to dostanę.
Yy, nie, zginąłem w tej chwili i się nagrało tylko jak się huśtam.
Ale dostaniesz. Ale to było dobre! Jak go ściąłem z dachu, nie? Gołębiarza bazuku. Znaczy no, tego, co strzelał dildosami. Widzę, że tam wybuchły Allah Akbar.
Tak.
Dobrze?
No, to się nazywam...
Dobrze wsadzam? Martin, dobrze wsadzam?
Tak, tak, dobrze, tak.
Dobrze.
Napi...
To się bardzo cieszę. Jestem bekowym chłopczykiem. Ha, ha, ha. Moje mikro mnie robi bardzo, bardzo, bardzo malutkim dzieckiem.
Tak.
Dobra, giń, śmieciu. Yy, morda ci w kubeł. Dobra, Martin, Martin, chodźmy, chodźmy wszystkich gwałcić.
Dobrze.
Chodźmy im wsadzać, dobrze?
Ty, ty, ty nie idź tam, tylko idź za mną.
Dobrze, idę, idę przed tobą. O, patrz, patrz, gościu raszuje, gościu Rambo, nie? Idziemy. Oj, za nami typek. Ej, no ja go nie trafiam. Ej, no on dostaje.
Jak to nie... Jak tego nie trafiasz? Musiałem ci pomóc.
Dobrze, ja ci, nie, ja ci, nie, ja go, ja go trochę oro... Jak ty masz, co to jest apteczka?
Tak, żebyś co happy miał i... Bo ja jest...
Ej, ja co ty myślisz, że ja taki noob jestem? Zdaje się, bym cię, bym cię miał na strzała.
<laughs> No wiem, tylko że to przejęliśmy.
Apteczki, no. To, no, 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 to, to mnie tu nie obrażaj, proszę. No. I sora, bo mój, bo mój głosik jest, ta, mój, moje mikro jest takie, że mnie robi takim dzieckiem. Ja porównał, ja sobie na tym, na, jak to się nazywa? No tam, no tam to taki mu, zmienia głos, to ja sobie porównałem mój głos do tego, co teraz normalnie gadam i jest okropnie zmieniony, bo mam takie mikro dostępne na świecie, nie?
Tak. <laughs>
<laughs>
Nie przypominam o swoim głosie, bo naprawdę jest bardzo humorystyczne.
Co, ja?
Ale nie będę obrażał twojego głosu, bo
Że, że, że co, że ja, ja umiem rozmawiać?
to nie rozbawiasz mnie czasami tym twoim głosikiem. <laughs>
Dziękuję bardzo, zamknij pyski, graj, kurwa, no.
Ja bym usłyszał takie dziecko w C S ie, ja...
Dobra, napierdalamy, dobra, cicho bądź. Aaaa! Dobra, ciul, idziemy.
Ej, nie no, ja bym zrobił te, taki...
Nie no, ale sora, nie, bo to jest moje mikro. No to kup mi nowe mikro, to kup mi nowe mikro.
Ej, ej, albo pożyczę ci moje mikro i ty się zamienimy, bo ja chcę być, o, chcę się, chcę się odmłodzić.
No, no. Tylko że ty masz mikro takie, powiem, No, no ja mam z taką pianką, nie? I ja tą piankę...
Ej, no ja miałem taką z pianką, ale miał...
Ja to, ja to, ja, to, ja tą piankę uwielbiam wąchać, powiem.
A ja miałem raz ją od całego keczupu i różnych...
Bo ja sobie ją, ja sobie ją, ja sobie ją wyciągam z fiuta wypsikałem.
Ja miałem... Ja, ja, jak ja mówię, to ty, ty masz słuchać. Ja miałem teraz tak, ja, ja też miałem takie mikro, tylko ja miałem całe od keczupu, sosu i majonezu. I też tam było, czekaj, to, to była margaryna jeszcze, o tak. Pamiętam dobrze, bo jadłem, bo bardzo nie, nie chciało mi się podnosić do góry, więc jadłem z mikrem. I lubiłem te mikro, lubiłem, lubiłem te słuchawki, tylko wiesz co się stało? Siostra mi odcięła wszystkie, odcięła mi kabel od mikro. Słuchawki tylko działają. Więc zostały tylko wspomnienia. Dobra, mów.
A ja sobie wypryskałem mój, y, mój, mój mikrofon wyciągiem z fiuta i aksem.
<laughs>
Teraz, i teraz tak, tak, tak ładnie pachnie.
No i...
Wyciągiem z fiuta, wyciąg z fiuta.
Tak, to jest... Uwielbiam reklamę. Ona mnie zachęciła.
Da fuck, da fuck. Dobra, chodź, idziemy raszować.
Chodź, wiesz gdzie jest baza.
Przyjacielu.
Chodź, chodź, chodź.
Kurwa, ktoś tam jest za nami, jakiś pedał.
To czekaj, powiem ci kto to jest.
Różowy nick miał.
Różowy.
Yy, chyba dildociarz.
No, widać, że... Yy... O, no, no faktycznie miałeś rację.
O kurwa.
No weź go wal, z... a... wal go z bazuki.
Wyruchałem go. Jak cię uleczyć?
Nie możesz mnie uleczyć, to ja mogę ci... To ja...
Eee, ja go zabiłem.
I
Headshot, headshotcika mu jebłem, ale yy, mówi, ty mówiłeś, że jestem słaby w strzelaniu. No i co?
No, tylko że on mnie strzelił z R P G-ka.
No, no, no bo on cię tak wyruchał trochę, no.
No.
Mówię, gołębiarz na dildosy się napalał, tyle.
Spam... Co tu pisze? Spam kill... Sp... Spam kill...
Tam jest kolejny!
Gdzie?
Zajebałem. Jebany gołębiarz.
Skąd oni się w ogóle biorą?
A to ty, Martin! Oj, przepraszam.
Chodź, ja, ja wiem, tutaj się schowamy. No i spadłem. Dziura tutaj.
No, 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 nie spadłeś.
To... Ktoś to, ktoś to powinien naprawić. Ja bym tutaj wziął za...
Dobra, to ja będę miał bazukę. To, to ja ci, to ja ci mi do dildosami będę strzelał, dobrze?
Dobra, oni będą chcieli to przejąć. Oni będą myśleli, że tak łatwo jest, nie? A ja wy...
No.
A ja wy... wy...
Ty bez kitu.
No.
Ja będę przynętą.
Ej, patrz. Ty patrz, kto tam jest. Kościół nas strzela po prostu. Patrz.
Dobra, chuj mu w dupę.
Ale strzelaj tam w pojazd, tam, o tam jest dalej, widzisz?
O, widzę, widzę.
No, zestrzel go, zestrzel, zestrzelaj do niego.
Chyba trafiłem w sówkę? Nie. Oj, strzelają!
O, masz to.
Martin!
Chowaj się.
Martin! Martin, oni strzelają, ty! O, jest mutacja. Przepraszam, gardło mi boli. My mutation is my fucking modification, chociaż że mam... Chociaż że mam cztery...
Ty, byście zainstaluję nową.
Ej, drugi typek jest, uważaj.
Dobra.
O, jak jeszcze te, tego nie... O, o, ja wybieram mapę.
Może i...
Wybieram, wybieram.
Yy,
Jest, wybrałem. Pierwsze z mojej jedynkę wciskaj. Jeden.
dobra, jedynka. Słuchaj, mam... Może i mam...
Moja ulubiona mapa.
Może i mam czternaście lat, ale jest masakra, nie? Jest masakra z moim mikrem.
Tak, masz, na pewno masz przechlapane dzieciństwo z tym mikrem.
Mam... Nie, moja mutacja, moja mutacja jest taka rzadka jak dupa. Co bierzemy Angliki?
U S A. U S A.
No i co bierzesz?
U S A.
To co mam wziąć? Engineera?
No. Ej, co za gówno! Miał być... Ej, wytłumacz mi to. Miał być...
Co?
To nie jest moja mapa. To jest ta sama gówniana mapa.
Ale cię wyruchali, Martin.
Oni są walnięci umysłowo.
Ej, przepraszam, no nie wiedziałem.
Ja to, ja to zgłaszam do admina.
Martinku, no, no wyruchali cię, no przepraszam. No.
No, ale tak bez gumki w dodatku. Że mnie ostrzeligli.
No, będziesz w ciąży. Jak się z tym czujesz?
Yy, dostanę pięćset plus i dokonam później aborcji.
Tak. Tak.
Tak.
Dostaniesz pięćset plus. O kurwa. Gdzie ty jesteś, w U S A? Bo jestem na jakiejś pustyni.
Yy, no, mówiłem ci, że jestem w U S A. Dobra.
No ja jestem no, w Arei, no kurwa.
Ty jesteś, jak to jesteś w Arei sześćdziesiąt dziewięć?
Ej, sześćdziesiąt dziewięć. Yy, też ci się z czymś kojarzy?
Tak.
Martin, może z tym takim analem, co żeś robił z, z Traxem.
Z tą... Tak. Nie.
Bo ty z Traxem lubisz, nie?
Z Traxem robimy wiele rzeczy. No co to ma być? Co za... Co to...
A ze mną nie lubisz, nie? Ja idę na construction.
Konstrukcja.
Ze mną nie lubisz.
Z, z, two, jak ostatnio robiłem z twoją pupą konstrukcją, to by żeś narzekał.
Nie no dobra, ja jestem na konstrukcji. Ej, jestem na konstrukcji. Ruski tu przejęły. A nie, nie ruski. Przepraszam. Ja tutaj zrobię kupę. E, jesteś na konstrukcji czy gdzie?
Jestem do tych czerwonych znaczków, które oznaczają, że są
Że musisz zgwałcić... E,
tak i ich rodziny. Dobrze.
że musisz zgwałcić rodzinę Traxa.
No. Nie, nie.
Ale przyszedło! Jakie to było pro! Szkoda, że tego nie nagrałem, nie? Jaki to był pro parkour, nie? Minecraft, ty.
trzydziesty szósty level.
Dwa.
Jak się...
Ruski! Ruski lecą!
Teraz się spytajcie, jak się z tym czuję. Tak samo jak w trzydziestym piątym. Zero broni mam! To są, są downy.
O, Martin! Martin, jestem za tobą! Chodź!
Chodź.
Chodź, chodź, chodź ci łoma wsadzę w dupę.
Chodź.
Rzucimy tylko dwa granaty, bo tyle mam.
A ja nie mam granatów, no Martin! Weź ty mnie nie, nie weź ty mnie nie rozwalaj, proszę.
Bo ty masz bazukę.
Czołg! A to nasz, dobra.
To jest nasz.
O kurwa, co im strzela?
Proszę cię. No, żem, żem dostał.
Dobra, napierdalamy.
No i wszystko przejęli.
No Ruski tam są! Kurwa mać, strzela jakiś pedał. No Martin, chowaj się do ciężarówki. Chodźcie skitramy do ciężarówki.
Czekaj.
Ej, drill z Bosch, nie? D- zobacz, drill z Bosch. O Bosch. Chodź, chodź, ja ci wsadzę drilla.
A, a, a ja mam dildo, patrz, patrz, mam dildo, patrz, mam dildo.
Chodź, stój, ja ci wsadzę drilla. No dobrze, ja ci wsadzę drilla do, w dupę. Chodź, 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 chodź.
Chcesz się ze mną bić?
O, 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 wyjdzie ci drugą stroną.
Ty chcesz?
O, ała, ała, ała.
Ty chcesz? Ty chcesz? Ty, ty, ty.
O, bo, bo!
Ty, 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 ty.
<laughs> Bo ci wsadzi drill. Będzie Allah Akbar. Ej, patrzcie, on mnie gwałci, nie?
Ej, Ruski przejęli.
Wsadza rękę, on mi wsadza w rękę w ryj, nie? Tak cało.
No. <laughs> Ale to znaczy, bo jak on trzyma to, to takie, taka, tak, nie, nie zgina tej ręki, tylko taką, taką prostą ma rękę, nie?
Palcówkę zrobisz. No, on ma taką, on ma takie te paluszki takie.
Takie śmieszne paluszki.
No.
Ej, ale patrz, ale zobacz, ale zauważyłem, że ty, że ty się patrzysz na mój tyłek, jak ja biegnę.
Paluszki, paluszki, babuszki. Bliet. O ja pierdzielę, ta, ej, tam jest Rusek! A nie, to jest nasz. Szkoda.
Wszystko
Szkoda, bo bym powiedział do niego suka bliet, iди na chuj tyle. Ej, a może to... Jezus, Martinku! Uciekasz mi! Patrzcie, Martin...
bo się patrzysz na mój tyłek.
Martin, patrzcie, Martin, patrzcie, Martin mi ucieka, nie? Gwałciciel jeden. Dobra, kapturę. Kapturujemy, Martinku.
No to już kaptur. <laughs> Jakie to było suche.
No, walisz takie suchary, że aż pod nogami chrupią. A.
Tutaj, o, fra, y, kapturę the frag.
A. Dobra, idziemy na kolejny motherfuckers. Pokażę ci, jak przejść przez ten mur tam, nie? To będzie, patrz to, patrz, patrz to, patrz to.
No, patrzę.
Patrz to. Ba, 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 bonfire. Tu, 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 tu.
Jak on to zrobił?
Dobre to było, nie? Bo tam jest takie okienko otwarte i tam można przejść. Ej, Rusek! Ruski! Ruski!
Skąd? Gdzie?
Zabiłem jednego.
Chodź. Wspinam się po klatce schodowej.
Przyjacielu. <laughs> Idę. Kur, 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 kurczaczki.
Jak on do mnie strzeli...
Rusek!
Ach, wpakował.
<laughs> Ja drilla wyciągłem, bo chciałem mu wsadzić.
Pamiętaj, spokój. Uff. Masz tą kość, piesku. Uważaj!
Ej, uluju, giń!
O nie.
Ej, ulecz mnie.
Masz, uleczasz się.
Dziękuję.
Co za biedak.
Jezus, omygy, jaki biedak. Ej, ja nie mam dzwonka. Omygy, jaki biedak. Dyn, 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 dyn.
No.
Martin. Martin.
No.
Ja nie mam dzwonka. Może ktoś z nas, przeróbki świnki po...
No, podobno nie masz tego dzwonka od telefonu. Bo ci, bo ci ukradli.
No.
<laughs>
No, ukradli mi, widzisz. A tutaj są miny?
Nie, ale fajnie by były. Szczerze, to support powinien dostać miny.
Ci włożę rączkę w dupkę. O, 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 o.
A gdy...
Tak, dobrze. Co tu jest?
Cześć, tu gdzie ty jesteś?
Biohazard! Ej, czy tutaj jest sraka Martina? Chyba tak, bo tutaj jest coś biohazard. To tutaj jest chyba toksyczna sraka Martina.
Bio, tak, to jest tutaj tego kamerzysta hazardzista. <laughs>
Tak, tutaj jest sraka Martina, nie? Po, po osiemdziesięciu fas fasolkach, po dwóch, po dwóch flachach wody i po leśnych dzbanach, po jeszcze, yy, nie wiem, po czym może jeszcze się zesrać, po dużej ilości, po tym, co może się zesrać, nie?
Biowasę. A w sumie to ja nie... Ej, ale to... No.
To jest już biohazard, patrzcie, nie? Sraka Martina, biohazard.
Biohazard, biohazard. A co ty mnie obrażasz tym...
Nie, nie obrażam cię. Mówię to, mówię to w celach humorystycznych.
Dobra, chodź. Chodź.
Jak nie rozumiesz, no to kupa jesteś.
Zamiesz... Chodź, chodź, zamieszkamy w tym domu.
Dobrze.
W tym, o w tym, idzie za mną?
To ty, to ty będziesz trans, transwestytą.
Zamieszkamy tutaj. Ja kupię, ja kupię okna,
To ty będziesz, to w tym razie, to w takim razie, to w tym, to w tym punkcie będzie, ty będziesz transwestytą.
ale y, tego, zapomniałeś kupić drzwi.
To ty będziesz transwestytą teraz, nie ja, bo ja byłem.
O, o, mm, mm. No.
Ty teraz będziesz kobietą.
O, patrz, widzisz? Tak się to robi.
<laughs> Ja chciałem, ja chciałem taki mega parkour zrobić, wiesz.
Nygę.
Nyga, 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 nyga. Dobra. Ej, ej, skrzynki. Skrzynki z tego, z y, O L X-a, nie?
O, O, L, O, N, O, L, X.
O, o, coś tu lata. O, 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 o.
<clears throat>
Super. Ja nic nie robiłem. Martin.
Czekaj, no, no, czekaj.
Patrz, patrz jaki mam plecak z Biedronki, nie?
No, widać. Baza przyjęli. Jak cudownie.
No. O, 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 o.
Ach, jak...
Będziemy ich ruchać.
No.
Oni będą się tam kampić. Dobra, wchodzę z bazuką. Bo, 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 bonfire. Ty, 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 ty.
Ale biedak. Granata rzuciłem.
Oj, jak oni przejęli? I tutaj, tutaj jest zamurowane? Tak. Ej, może oni tutaj weszli. Dobra, ja idę tędy. Ty, wy tam biedaki przejmujcie.
Co? Zginąłem.
Ja! O Jezus, Martinku!
A ty?
Ja nie zginąłem, bo ja byłem w wentylacji akurat. Się wietrzyłem, wietrzyłem moje jajka. Jaki ja zboczuch jestem. Wypierdalaj! No i zabił mnie kamikadze, no.
Ej, Martinku!
Co?
Martinku! Gdzie ja jestem kamikaze? Oni przejmują, przejmują nam bazy, Martinku!
Czy? Już idę ci pomóc.
Ale oni nam wszystko przejmują! Te biedaki, kurwa.
Jak mogą nam przyjąć, skoro to nie ich?
Oni już nam dwie bazy przejęli.
Chciałeś powiedzieć
Ej, co tutaj strzela w ogóle? Co tu strzela?
do ciebie? Panie Ruscy.
Ej, lol. Wątpię. Tutaj jakoś nie widzę celu. Martinku, chodź ich zgwałć. Proszę. Weź swojego wielkiego long dicka, nie?
No i oni przyjdą trzy. A.
Ach.
Ale ty jesteś...
Ach, Martin, ach, Martin.
Gdyby, gdybyś tutaj nie mieszkał, na pewno byłoby inaczej. Dobra.
Ach, Martin. Ach, Martin to poczuł. Ten, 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 ten smak spermy. Jezus, ten odcinek weź napisz, że on będzie plus osiemnaście, proszę cię.
No bo ciągle te wraż...
Weź tam napisz, weź tam napisz ofensywnie z Notrixem i tak będzie, i, i napisz tam jeszcze plus osiemnaście, nie?
Weź...
Bo ja tu tak, takie te, ale i pewnie i tak, dzie, dzieci dziesięcioletnie będą oglądać. W ogóle ile ty masz subów, mój przyjacielu?
Mam sześćdziesiąt trzy tysiące.
No, sześćdziesiąt trzy tysiące. No chyba jeden. To ja na swoim starym kanale miałem już tysiąc widzów. Nikt, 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 nikt nie, nie pamięta, nikt nie zna. Nie, nie powiem.
Przepraszam sobie, bo ty miałeś kanał, ale pod moim domem. I rzeczywiście...
Ej, ktoś strzela!
<laughs>
Snajper! Snajper!
To go z...
Martin, Martin, tam jest snajper, on tu idzie, uważaj! Martin, przyjacielu!
Tu, tu jest prawdziwy snajper. O.
Eee, Martinku!
Gdybyś...
Martinku!
Gdybyś...
Kurwa, ja go trafić nie mogę.
Zaraz mi trafi.
Ale bania!
Eee, złodziej fragensów.
K- jaki K S?
Za moich czasów to się nie kradło pieniądze, tylko fragi. Dobra, pana to.
No i dalej tak jest, Martin.
Mów fragens, o ja. Nigdy się nie udaje.
Martinku, gdzie ty jesteś? Hello, Akbar! Ale, ale to było pro, widziałeś to?
Dojdę... No. Mam pytanie, idziemy, idziemy do bazy.
Ej, rakieta na mnie leci.
Idziemy na bazę. Tylko, o jest! Zusek.
O, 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 Martin, Martin, dodatkowe ruchanie. O, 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 o.
Nie, proszę.
Odgłosy, odgłosy, odgłosy wszystkich.
Z kim ja gadam?
O, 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 o.
Z kim ja gadam?
No, widzisz, zmieniłem się. To nie ten dawny ja, nie? Ej, tam jest u góry ktoś.
No. Nie powinien kupować, nie, rodzice nie powinni ci yy, poradnik na, dla nastolatków.
Nie powinni, nie powin, nie powinienem oglądać YouTube'a, to jest po pierwsze, ale oglądam. No widzicie, nie, nie znacie mnie, to dobrze. Znaczy byłem na jakichś dwóch odcinkach, odcinkach u ciebie, nie? A to są stare jeszcze z M T A.
Może. Tak.
No Martin! No patrzcie, patrzcie, to jest złodziej, to jest, to jest prawdziwy y, złodziej Gimpera. Nie żartuję, nie będę, nie będę obrażał Gimpera, bo on jest y, mądry.
Ta zginę. O.
Nie no, żartuję. Spoko koleś.
O, proszę.
Ej, no jak się uleczyć, Martinku?
Dobra. No chodź, pod, masz kamizę, o tu, tu masz i wyjdź mi.
Jak się uleczyć, bo ja mam dwa... O, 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 jak mnie leczy. O, aż mi lepiej. <laughs>
Chodź mi, wiesz co, czasami szkoda, bo...
No Martin, wiem, że po tym odcinku nie będziesz chciał już ze mną nigdy grać ani gadać, więc już zamknę ryj. Dobrze? Wiem, że już nigdy nie będziesz po tym odcinku chciał...
Nie, komentuj wszystko, ale...
Po ty, po ja, wiem, jak skończymy, to już nigdy nie będziesz chciał ze mną gadać, grać.
Ale czemu ty nie ko komentujesz tego otoczenia, tylko te twoje, y, te twoje emocje.
Chociaż ja jestem drugim... Chociaż ja jestem drugim szefem AIM, to pewnie mnie prześladujesz i mnie wywalisz z aimu.
Emotions. Nie walę akurat. O, zapomniałem, rekru musi być.
Aim forever, kupo!
<laughs>
Aim forever. Ja, ja jestem ogar, tylko że lubię...
No, info. Co?
O, Mar o Martin, patrzcie! Martin, ofensywny Z W.
Dobra.